Z udziałem biskupa kaliskiego Edwarda Janiaka we wtorek 4 lutego miało miejsce oficjalne przekazanie radiowozu funkcjonariuszom Wydziału Prewencji Komendy Powiatowej Policji w Ostrzeszowie. W strugach ulewnego deszczu na dziedzińcu miejscowej jednostki policji miał miejsce symboliczny akt przekazania kluczyków i dokumentów do nowego Hyundai'a. Wśród zebranych oprócz duchowieństwa z biskupem kaliskim Edwardem Janiakiem na czele, przedstawiciele samorządu powiatowego i włodarze gmin powiatu, stowarzyszeń i organizacji wspierający ostrzeszowskich policjantów, a także funkcjonariusze miejscowej jednostki. Komendant w swoim wystąpieniu podziękował wszystkim obecnym nie tylko za pomoc w zakupie nowego samochodu, ale także za czek opiewający na ponad 4000 zł na zakup testerów narkotykowych, który na jego ręce złożyła wiceburmistrz miasta i gminy Ostrzeszów Barbara Gmerek.
Zarówno samochód, jak i testery narkotykowe są to środki, które służą do realizacji naszych zadań ustawowych. Oczywiście te środki zdobywamy przy współpracy zarówno z samorządem powiatowym, samorządem gminnym, jak również ze Stowarzyszeniem Bezpieczny Powiat. Nie tylko jest to wsparcie w formie finansowej, ale również w formie rzeczowej, jak właśnie te testery narkotykowe. Działamy nie tylko na kanwie tutaj, jeżeli chodzi o pojazdy i testery narkotykowe, ale również wspólnie realizujemy wiele zadań profilaktycznych. Nie tylko z samorządami, ale wchodzą również też tutaj różnego rodzaju inne instytucje, którym leży dobro, na sercu dobro mieszkańców powiatu ostrzeszowskiego.
Przekazane środki pochodzą z budżetu Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Nowy nabytek funkcjonariuszy Wydziału Prewencji pobłogosławił sam biskup, a poświęcił kapelan ostrzeszowskich policjantów. Proboszcz parafii Najświętszej Maryi Panny Wniebowziętej w Ostrzeszowie ksiądz prałat Leszek Szkopek. Podczas uroczystości miało miejsce jeszcze jedno wydarzenie. Biskup Edward Janiak odznaczył komendanta Harasia srebrnym pierścieniem świętego Józefa za zasługi dla lokalnej społeczności, określając go jako policjanta z powołaniem.
Pierścień Świętego Józefa jest odznaczeniem diecezjalnym ustanowionym, by okazać wdzięczność i uhonorować miłość oraz przywiązanie do Kościoła Kaliskiego. Wyraża się ono w dyskretnej, pokornej i często milczącej pracy, jak również nieocenionym wkładem w duszpasterstwo, naukę, kulturę i wszelką działalność charakteryzującą się przywiązaniem do wartości ewangelicznych dla dobra diecezji kaliskiej.
Nowy samochód przekazany został naczelnikowi Wydziału Prewencji komisarzowi Jackowi Garncarkowi.
Przekazujemy ten samochód panu i pana kolegom, żeby służył bezpieczeństwu naszych mieszkańców, jak również i tym, którzy z tego pojazdu będą korzystać. Szerokiej drogi, wszystkiego najlepszego, z Bogiem.
Nowy radiowóz to rocznik 2019, posiadający silnik benzynowy o pojemności 1400 cm3 i mocy 140 koni mechanicznych. Posiada standardowe wyposażenie radiowozów policyjnych, a dodatkowo kamerę cofania. Kosztował blisko 83 tysiące złotych, z czego zakup w 50% sfinansowała Komenda Główna Policji. Brakującą część przekazał powiat ostrzeszowski, poszczególne gminy i Stowarzyszenie Bezpieczny Powiat.